Witam Państwa ponownie. W dzisiejszym podcaście rozmawiamy o wielkopolskim informatorze dla rodziców małych dzieci pod tytułem Pierwsze Kroki. Informator ten został wydany przez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej w Poznaniu. Ja nazywam się Anna Giżycka, a moimi rozmówczyniami są Justyna Gajęcka, prezeska Fundacji Dzieciaki i Zwierzaki oraz Dagmara Smektała-Smakulska, lekarz pediatra. No myślę sobie, że na pewno w tej trudności takiej w zmianie, bo przecież narodziny dziecka, niezależnie czy ono jest standardowe, jak <laughs> powiedziałaś, czy z jakimiś dodatkowymi potrzebami, no to jest wielka zmiana. I ta część dotycząca takiego operacyjnego trochę planu i myślenia o tym, co mogę zrobić krok po kroku i informacji na pewno też to napięcie trochę może obniżyć. Ja ze swojej działki, takiej trochę terapeutycznej, ale też trochę z własnego doświadczenia, mogę powiedzieć, że warto się zastanowić nad tak zwanymi dobrymi radami. Bo jak się dziecko pojawia na świecie, to tych dobrych rad w cudzysłowiu zewsząd jest bardzo dużo. Jakie macie doświadczenia jako specjalistki, ale jako mamy też?
Chyba standard nie noś, bo się przyzwyczai. <laughs>
<laughs> Chyba obie to przerabiałyśmy. Znaczy, to jest moje pierwsze dziecko i przy opiece, bo ja bardzo szybko wróciłam do pracy, pomagała mi mama, ale faktycznie jest tak, że jest mnóstwo złotych rad, a tak naprawdę to mama wie najlepiej. Czasami, bo ja pracuję też w szpitalu nadal, ze względu na to, żeby nie stracić jak gdyby kontaktu z zawodem, bardzo chciałam wrócić do pracy do szpitala. Bardzo często od drzwi słyszę czasami komentarze takiego personelu rejestrującego, a bo ta mama przyszła z tym dzieckiem do szpitala bez sensu, od razu nie do pediatry, tylko zaraz do szpitala, bo coś się dzieje. I zawsze mówię sobie, okej, wytłumaczę im wszystko, zwrócę im uwagę, ale najpierw ocenię to dziecko, bo to mama wie najlepiej, co się dzieje z jego dzieckiem. I bardzo często jest tak, że te mamy czują, że jest coś nie tak. I one widzą, że jest potrzeba przyjścia do szpitala i te dzieci faktycznie w szpitalu zostają. Więc przede wszystkim trzeba się zdać na swoją intuicję. Tutaj chciałam dorzucić parę słów do tego, do jakich specjalistów się w pierwszej kolejności zgłosić. Po pierwsze to, tak jak Justyna mówiła, ta położna to ma być taka pierwsza osoba, która nam pomoże przystawić dziecko do piersi. Jeżeli pojawiają się problemy, to nie bójmy się pytać. Nie każdy ma od razu umiejętność przystawiania dziecka do piersi. Obie z Justyną mamy takie doświadczenie, że w szpitalu nie bardzo położne pomagały nam.
To ja się dorzucę, ja też mam takie <laughs> doświadczenie.
No właśnie. I no mnie jako Jako personel medyczny, który pracuje w szpitalu, to boli, ale tak niestety jest. Ja miałam duże trudności z przystawieniem dziecka do piersi. Też korzystaliśmy z opieki neurologopedy dziecięcego. Warto się zwrócić do doradcy laktacyjnego. To jest kobieta, która potrafi nawet telefonicznie nam pomóc, tak? Bo mama mojej koleżanki zdalnie udzielała porad z Wrocławia. Ale mimo że ja teoretycznie wiem, jak to powinno wyglądać jako praktyk, przy swoim dziecku człowiek trochę traci rozum. To nie jest takie proste. Więc jak najbardziej doradca laktacyjny, neurologopeda i fizjoterapeuta. To też słyszałam złote rady, bo ja oczywiście w trzeciej dobie po urodzeniu córki widziałam u niej asymetrię napięcia mięśniowego i wszyscy mi mówią, oszalałaś, tak się nie ocenia dziecka szybko. Ja mówię, no ma asymetrię, układa się po jednej stronie. No i też korzystaliśmy z opieki fizjoterapeuty. Faktycznie ta asymetria była, a bardzo szybko wyłapana pozwala na tyle szybko zrehabilitować to dziecko, że nie pojawiają się trudności w przyszłości. To jest bardzo ważne. Jak trafimy szybko do fizjoterapeuty i ocenimy szybko malucha i ten fizjoterapeuta pokaże nam, jak takiego malucha, bo to musimy podejść indywidualnie, jak go trzymać, jak go nosić. Niektórzy ludzie są bardzo praworęczni, tylko trzymają dziecko na prawej ręce i sami generują asymetrię napięcia u dziecka. Warto jak gdyby się skonsultować na takiej pierwszej wizycie i omówić to, jak pielęgnować takiego malucha pod kątem ruchu. I to też w tych naszych pierwszych krokach jest trochę zawarte i podsunięte na zdjęciach. Oraz żeby specjalista, tak jak Justyna powiedziała, ocenił to dziecko, czy jest wszystko okej. Podejrzewam, że gdyby Justyna miała możliwość, bo my się poznałyśmy trochę później, jak już na etapie, jak Wojtek był zdiagnozowany jako dziecko z niepełnosprawnością, jeżeli ktoś trochę szybciej podsunąłby jej tych wszystkich specjalistów, to na pewno Wojtek zacząłby szybciej rehabilitację i być może miałby szansę na szybsze dojście do lepszej formy.
To zdecydowanie. Jeszcze dołożę tutaj taką swoją cegiełkę, bo to jest w ogóle hit dla mnie hitów. Taka anegdotka. Wojtka rehabilitowaliśmy od 6. miesiąca życia. Trafiłam na specjalistkę Natalię, która też właśnie brała udział w pierwszych krokach. Jak zobaczyła Wojtka, to się przeraziła i powiedziała, że tu jest to, to, tamto i tamto i trzeba po prostu zacząć działać. Wdrożone ćwiczenie i tak dalej. Później mój Wojtek miał atopowe zapalenie skóry. Jeszcze się nie znałyśmy z Dagmarą, ani nie mogłam trafić do swojego pediatry, który miał nas pod opieką. Trafiłam do innego pediatry, no i mówię, że jest taka sytuacja, że prawdopodobnie to jest jakaś niepełnosprawność, że Wojtek nie chwyta, ma 9 miesięcy, bo to już było 3 miesiące, jak go rehabilitowaliśmy. Ma 9 miesięcy i nie chwyta i tak dalej. A ten pan doktor na mnie spojrzał i mówi, o co pani chodzi? Taki ładny chłopczyk. Wszystko w swoim czasie. Każde dziecko w swoim czasie. Więc naprawdę jest bardzo, bardzo ważne, Na jakiego specjalistę trafimy i ta intuicja jednak mimo wszystko musi jakąś tam główną rolę też grać mimo wszystko, bo jednak rodzic jest takim pierwszym lekarzem tego swojego dziecka mimo wszystko, bo obserwuje dziecko, wie jak się zachowuje, wie kiedy jest zdenerwowane, wie kiedy coś boli, nawet kiedy to dziecko nie mówi. Tak jak w przypadku mojego Wojtka, teraz ma 5,5 roku, nie mówi, ale ja jestem w stanie z jego ruchu ciała wychwycić wszystko praktycznie, nawet co go boli.
Tak, Justyna potrafi zdiagnozować zapalenie ucha sama.
Tak.
<laughs> I tylko dzwoni, że dziecko ma zapalenie ucha.
<laughs> Dokładnie tak to wygląda. Już w pewnym momencie po prostu widać, jak się dziecko zachowuje, wiemy, gdzie dotknąć, żeby zobaczyć, jaka jest reakcja i tak dalej. I jednak warto trafić na takich specjalistów, którzy są elastyczni i mimo wszystko nie wychodzą z założenia, że wiedzą wszystko najlepiej, tylko też wysłuchają tego rodzica, bo razem naprawdę można super współpracować, szybko zdiagnozować dziecko, no i bez cierpienia dla tego dziecka i przede wszystkim efektywnie.
Mhm. Intuicja to jest taka rzecz, o której mówisz, która wydaje mi się niezwykle ważna, ale też z drugiej strony, żeby ta intuicja mogła dojść do głosu, to potrzebujemy zaufania w stosunku do siebie.
Mhm.
Czasem też jakby z mojego doświadczenia spotykam, no, głównie mamy, które gdzieś po drodze trochę to zaufanie pogubiły ze względu na rzeczy związane po prostu z napięciem, z lękiem, z tym, że gdzieś po drodze nie do końca też zadbały o siebie, bo to jest naturalne, że kiedy dziecko się pojawia, główny akcent jest na to dziecko i uwaga skierowane, ale myślę sobie, że bez dobrze czującej się mamy nie ma dobrze czujących się dzieci. Mamy, rodziców w ogóle, nie ma dobrze czujących się dzieci. Więc w jaki sposób, co podpowiedziałybyście również mamom i rodzicom w ogóle, bo to nie zawsze jest przecież mama, mamom, opiekunom, w jaki sposób mogą zadbać o siebie?
Znaczy, powiem szczerze, że dla mnie taką formą zadbania o siebie to chyba był powrót do pracy. Mam taki zawód w swoim życiu, taką drogę, którą sobie wybrałam, że ta praca jest też dla mnie pasją, więc powrót do pracy zapewnił mi to, że mogłam wyjść na chwilę z domu. Wiemy, że dziecko ma i mamę, i tatę, więc tak naprawdę ma dwóch opiekunów. Ja mam to szczęście, że mamy na miejscu babcię w Poznaniu, więc bardzo mi pomaga moja mama. Pozwoliło mi to na chwilę na oderwanie się od tej rzeczywistości, od pieluch, od karmienia i wrócenie do takich codziennych obowiązków, nie myślenia ciągle i skupiania się tylko i wyłącznie na dziecku. Było mi bardzo przykro i miałam taki kryzysowy moment, kiedy niektórzy oceniają to, jak szybko mama wraca do pracy, a co z niej za kobieta, że tak szybko. No, To jest każdego decyzja i każdy podejmuje tą decyzję samodzielnie. Wiedziałam, że zostawiam dziecko w dobrych rękach, wiedziałam, że do tej pracy nie idę na 8 godzin dziennie, tylko na godzinę, półtorej. I to mi pozwoliło odzyskać taki balans i równowagę. Tym bardziej, że długi okres pod koniec ciąży już przebywałam tylko w domu i byłam zamknięta w tych czterech ścianach, bo to był taki okres, gdzie pandemia szalała na maksa i nie za bardzo mogłam się realizować zawodowo. Więc sam powrót do pracy to była forma zadbania o siebie w mojej ocenie.
Mhm. A jeszcze cię dopytam, czy wizyta położnej to też jest taki moment, kiedy możemy zapytać, jako mamy położną właśnie, w jaki sposób my możemy zadbać o siebie? Czy to jest dobry adres?
Jeżeli mamy wybraną dobrą położną, tak jak Justyna mówiła, to musi być dobry specjalista. Naprawdę mając tą chwilę w ciąży, często mamy są na zwolnieniu lekarskim na ostatnią końcówkę ciąży, warto zebrać te dobre adresy, warto popytać, warto skorzystać z wszelkich wydarzeń takich parentingowych. Mamy tego naprawdę sporo w tej chwili już w Polsce, które nam pozwolą dobrać dobrych specjalistów i mieć nawet kilka takich adresów i numerów telefonu, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą, a pozwala nam to mieć taki spokój i jak najbardziej dobra położna powinna być i dla mamy, i dla dziecka.
Mhm. No właśnie, w tym gąszczu specjalistów czasem możemy trafić na kogoś, kto nie do końca odpowie na nasze potrzeby, ale myślę sobie, że tak jak rodzicielstwo jest drogą, tak korzystanie ze specjalistów również jest jakąś drogą i jakimś doświadczeniem. Tu patrzę na ciebie, Justyno, bo czasami może być tak, że trafimy nie do końca na tą osobę, której byśmy oczekiwali, ale chyba warto iść dalej i szukać dalej.
Zdecydowanie. Ja wracając do tego sławnego mojego pediatry w 9. miesiącu życia Wojtka, <laughs> mogę tylko powiedzieć, że cieszę się, że mój mąż był ze mną, bo ja wyszłam taka trochę uspokojona, bo jednak lekarz, autorytet, powiedział mi, że o co mi chodzi, wszystko jest okej, takie ładne dziecko. A tu nagle mój mąż na mnie spojrzał i mówi, co ty gadasz? Mówi, przecież trzeba teraz dalej działać, bo mówi, tu nie jest wszystko okej. Mówi, trafiłaś na jednego takiego faceta, mówi, no trzeba dalej rehabilitować. Mówi, tyle specjalistów ci potwierdziło, jednak rodzic w pewnym, nawet na takie chwilowe 15 minut dosłownie, dostajemy takiego zaćmienia. Może jednak jest okej, takich wątpliwości. I teraz ważne jest, żeby jednak był albo ktoś, kto wróci z nami na tą prawidłową drogę, bo rodzic zaczyna się zastanawiać w takich momentach, to może jednak tamci się pomylili, może jednak będzie dobrze, a tu nie ma czasu na to. Tutaj trzeba działać, trzeba dalej rehabilitować, bo każde takie zwątpienie wydłuża cały ten proces, a jednak i mózg dziecka jest najbardziej plastyczny, jak on jest najmniejszy i wszystko możemy najbardziej wypracować wtedy, kiedy dziecko jest małe, a te wszystkie takie przystanki, no niestety powodują, że to dziecko może się wolniej rozwijać później.
Mhm.
To jest też tak, że rodzice dzielą się trochę na dwie połowy.
Mhm.
Jedni są wypierający i chcieliby bardzo usłyszeć, że ich dziecko jest zdrowe, właśnie przy takiej męczącej drodze, przy tych licznych rehabilitantach, fizjoterapii, bo powiedzmy sobie szczerze, to nie jest prosta droga.
Mhm.
To jest droga bardzo trudna, ja bardzo podziwiam tych rodziców, wymaga dużego zaangażowania i czasu, i bardzo dużej organizacji tego wszystkiego. Justyna pewnie potwierdzi, że macie w domu pewnie jakiś kalendarz, w którym macie wszystko rozpisane.
Znaczy całe życie się podporządkowało w sumie Wojtkowi teraz i cała organizacja, w sumie bardziej mojego życia, no bo mąż chodzi do pracy z wiadomych powodów, no musi ktoś też pracować. I ja wcześniej, zanim, na początku jeszcze jak Wojtuś był mały, prowadziłam biuro nieruchomości, no, zarabiałam dobrze na tamte czasy, żyło nam się dobrze. No i wszystko nagle trzeba było zmienić. Ja musiałam zrezygnować z pracy, bo żeby robić coś dobrze, to trzeba robić to w miarę, chociaż w pełnym wymiarze godzin i się zaangażować, a tutaj nie było takiej możliwości. Każdą wolną chwilę albo spędzałam przed komputerem czy w telefonie, wyszukując informacji i terapii, albo byłam w szpitalu po prostu, bo zdarzały się różne rzeczy, które później okazały się na przykład w przypadku mojego syna atakami padaczki, które też były niezdiagnozowane, bo były totalnie niestandardowe i wszystko trzeba było przeorganizować, więc no, jest to ogromny.
No i kiedy rodzic słyszy ze strony jakiegoś specjalisty, że a jest dobrze, niech pani nie przesadza, to czasami trafia to na podatny grunt i chce sobie odpocząć, tak?
Mhm.
No on też ma prawo do tego, żeby odpocząć od tego wszystkiego. No i z drugiej strony mamy tą grupę rodziców, która skrajnie panikuje i każdy objaw jest niepokojący i w związku z tym potrafi do lekarza zadzwonić o 2:00 w nocy, bo zna numer telefonu i zapytać o jakiś mało istotny element. I gdzieś to trzeba wypośrodkować. Będąc rodzicem też trzeba zrozumieć, że no, nie można personelu medycznego też traktować jako awaryjny numer o każdej godzinie dnia i nocy, bo my też mamy gdzieś tam swoje życie. To czasami moi pacjenci też wykorzystują. Czasami, bo z reguły mamy dobry kontakt. Też się tak zdarza i na przykład takich rodziców nic nie uspokoi. Wizyta u 4-5 specjalistów, oni dalej się będą doszukiwali jakichś nieprawidłowości. Też pamiętajmy, są normy rozwojowe, które są opisane w pierwszych krokach i jak najbardziej wykroczenie poza te normy powinno nas zaniepokoić i skłonić do tego, żeby się skonsultować u kilku specjalistów. Ale też no nie oczekujmy, że nasze dziecko, jak jest napisane, nie wiem, że w trzecim miesiącu podnosi głowę, to skończy 3 miesiące i w tym dniu podniesie głowę. Bo ja też czasem mam kontakt z takimi mamami, które by chciały, żeby dziecko było jak w tej książce opisali, no.
Według planu.
<laughs> Jak jest coś nie tak, no to jest coś nie tak, no.
Ja to rozumiem i pracujemy nad tym i staramy się rozmawiać. Także no, trzeba gdzieś tam wyważyć między tymi dwoma stronami.
No, dotknęłaś też takiego tematu, myślę, ważnego, bo poczucia bezpieczeństwa. Te takie kawałki, które właśnie, ten niepokój, który nam towarzyszy, jak powiedziałaś o rodzicach, których nic nie uspokoi, czy bardzo trudno ich uspokoić, no to myślę sobie, że to może właśnie wynikać też z jakiegoś zaburzenia poczucia bezpieczeństwa. Ja zawsze zachęcam, oprócz wszystkich innych specjalistów, właśnie do konsultacji psychologicznej czy psychoterapeutycznej, bo niekoniecznie od razu potrzebujemy terapii, ale konsultacja 1, 2, 3 czasami rzeczywiście pomogą sprawdzić, czy uczucie niepokoju, które nam towarzyszy, i to niezależnie, czy jesteśmy mamą, czy jesteśmy tatą, którymś z opiekunów, to jest rzecz, którą warto by się zająć jakoś dłużej. Wtedy też to uczucie takiego spokoju, kompetencji rodzicielskiej, która w pewnym momencie standardowo powinno przyjść naturalnie, jeśli to mamy jakoś trochę obniżone, to rzeczywiście warto by było się skonsultować, bo to bardzo pomaga. To pomaga w tej wsłuchiwaniu się, tak jak Justyna mówiłaś, w swoją intuicję i zaufania do siebie. I też to filtrowanie tych dobrych rad. I też to, żebyśmy wiedzieli, że jak jakiś specjalista mówi może nie do końca to, co trafia trafnie w nasz kłopot, no to rzeczywiście to przekonanie, żebyśmy za tym przekonaniem szli.
No tych złotych rad jest dużo, a w przypadku dziecka ze specjalnymi potrzebami, no to tych rad się pojawia jeszcze więcej, dwukrotnie więcej pewnie niż w przypadku dziecka zdrowego.
No my z Justyną poznałyśmy się w trudnym czasie dla Wojtka. Wojtek wtedy miał zapalenie oskrzelików.
1,5 roku gdzieś miał wtedy chyba.
Tak, i miał zapalenie oskrzelików RSV-owe. To była trudna droga, a Justyna mi bardzo zaimponowała jako mama, bo ona naprawdę bardzo bała się już wtedy iść do szpitala, bo to miała być kolejna hospitalizacja dla Wojtka.
Bo stamtąd przyniosłam tego wirusa. <laughs>
I podjęłyśmy się leczenia w domu i to była ciężka i długa walka, to były częste spotkania, ale nam się udało.
Tak. Dostałam ultimatum, że jak w ciągu 2 dni się nie poprawi Wojtek, to idę do szpitala, więc miałam dużą motywację, ale faktycznie nebulizacje to były nawet co godzinę, co półtora w nocy, ale no dzięki temu się udało.
Udało się i to, że Justyna się stosowała do zaleceń, tak, i robiła wszystko tak, jak było trzeba, no przyniosło efekt. No, a potem to już sobie z każdą infekcją <laughs> dawałyśmy radę.
Teraz to już jest luzik. <laughs>
Czyli we współdziałaniu jest siła.
Myślę, że każdy musi też trafić na swojego specjalistę, że to też tak trochę działa, że musi być ten kontakt odpowiedni, że jednak I tu niezależnie od tego, czy mówię o pediatrze, położnej czy fizjoterapeucie, żeby była dobra współpraca, to musi być przede wszystkim też dobry kontakt i też na pewno rodzic musi też o tym dziecku dużo poopowiadać temu specjaliście, też całokształt, tak jak cały czas mówimy, pierwsze kroki miały być taką holistyczną pigułką i całościowe podejście do dziecka jednak najwięcej tutaj robi.
Tak sobie myślę, że rzeczywiście te informacje, które tutaj są, mogą przyczynić się do takiego uspokojenia, takiego znormalizowania różnych rzeczy, ale też jakoś bardzo mi zależy, żeby wybrzmiało to, że my jako rodzice nie jesteśmy perfekcyjni i idealni, że popełniamy błędy i myślę sobie, że to jest też naturalne, że popełniamy różnego rodzaju błędy. Myślę, że nie powinniśmy się jakoś karać bardzo za to, nie powinniśmy mieć wyrzutów sumienia, bo jak robi się coś pierwszy raz, to po prostu trzeba się tego nauczyć i z tą intuicją i z tym zaufaniem trochę do siebie próbować dalej. Jeśli jest taka potrzeba, to wziąć pomoc, poszukać specjalisty, z którym rzeczywiście dobrze nam się współdziała, bo jak widać, to współdziałanie jest ważne. No właśnie, kawałek o błędach. Macie jakiś, coś wam przychodzi od razu na myśl?
Mi się wydaje, że największym problemem jest teraz wszechobecnie pokazany idealny świat, supermamy, totalnie zorganizowane, w domu błyszczy, pranie zrobione, poprasowane, wszystko idealne, obiadki, broń Boże, ze słoiczków.
Tak. Plus mama idealnie zrobiona i ma czas na makijaż i paznokcie.
Tak, mama to w ogóle wykąpana, wymalowana, doskonale ubrana. I najgorzej, jeżeli właśnie trafi się jakieś high need baby albo właśnie dziecko ze specjalnymi potrzebami i ta mama, chcąc nie chcąc, jakiekolwiek dziecko się pojawia w rodzinie, czy w pełni zdrowe, czy ze specjalnymi potrzebami, to mama jest na drugim miejscu zawsze, mimo wszystko, no bo jednak wszystko robi dla tego dziecka.
Mhm.
No i nie zawsze daje sobie radę. Myślę, że większość mam na początku mimo wszystko nie daje rady z tym wszystkim, bo choćby przeczytała 100 poradników w ciąży, to rzeczywistość jest bezlitosna i zupełnie inaczej to wszystko wygląda. Nawet ćwiczenia podnoszenia, przekładania, przewijania na lalkach jest zupełnie co innego, gdy mamy w rękach swoje dziecko, małe, kruche, jeszcze się rusza i jeszcze krzyczy <laughs>
Ciągle krzyczące.
I totalnie zależne, prawda?
czasami. Tak, i jednak chcemy, żeby zrobić wszystko tak, żeby było właśnie tak idealnie, a tego nie ma. I myślę, że to jest ogromny problem też psychiczny, psychologiczny taki dla rodziców, że no jak wszystko tam tak wygląda idealnie, a tu zupełnie mamy inny obraz na żywo.
No w tej zmianie na pewno jest kawałek kryzysu. Jakkolwiek byśmy sobie na początku dobrze nie radzili i mieli dużo wsparcia, to ten kryzysowy kawałek gdzieś tam właśnie wyobrażenie versus rzeczywistość. Kwestia tylko tego, z jakich zasobów możemy skorzystać, żeby z tego kryzysu obronną ręką wyjść. Natomiast myślę sobie, że te błędy są naturalne i wpisane w nasze działanie, w zmianę po prostu. I nie ma idealnych mam. I tak jak mówisz, że jeszcze jak się przydarzy high need baby, no to tutaj okazuje się, że zupełnie rzeczywistość nam odjeżdża.
To może też wytłumaczmy, co to znaczy, bo dużo rodziców nie zna tego określenia. Lekarze myślę też. To jest dziecko o szczególnych potrzebach, którego nie można zadowolić jak zwykłego niemowlaka. To są najczęściej dzieci, które potrzebują dużej ilości noszenia i to nie są dzieci, których mamy przyzwyczaiły do noszenia, tylko one po prostu potrzebują częstego przytulania, częstego kontaktu z opiekunem.
Takie wrażliwsze egzemplarze.
Tak, dokładnie. To jest dobre określenie. <laughs> Bardzo wrażliwe egzemplarze. I często jak się w gruncie rzeczy człowiek zastanowi, to ma po kim być taki wrażliwy. Ten maluch. Moja córka taka była. To był trudny okres dla nas na początku. Moje dziecko nigdy nie chciało jeździć specjalnie w wózku. Ona zawsze potrzebowała być noszona w chuście, potem w nosidle. Teraz już jest biegającą półtoraroczną dziewczynką i tego nie czuć. Ale te pierwsze miesiące też były pod tym względem dla nas trudne, bo faktycznie potrzebowała dużej ilości noszenia i przytulania.
Myślę, że warto, żebyśmy wspomniały oprócz właśnie high need baby też takie określenie dotyczące wystarczająco dobrej matki. I to jest taki kawałek, który mówi o tym, że nie będziemy idealne, właśnie nie będziemy zawsze odpowiadały idealnie na potrzebę dziecka, ale możemy to robić w sposób najlepszy, jaki potrafimy. I jeśli większość z tych odpowiedzi będzie adekwatna do tych potrzeb dziecka, no to już jest okej. Czyli jakby procentowo na to spojrzeć, to powyżej 60% to i tak jest okej.
Mhm.
Więc myślę sobie, że warto też na to spojrzeć w taki sposób, że nie zawsze muszę trafić idealnie. Ważne, żeby mieć w sobie przestrzeń na to, żeby być uważnym i troskliwym na to dziecko. Ja pamiętam ze swojego doświadczenia, że właśnie mój Tymek też był. Wtedy nie wiedziałam te 10 lat temu, że to się tak nazywa, <laughs> ale teraz już wiem. I też potrzebował dużo noszenia, dużo bycia właściwie non-stop. Ja praktycznie nie mogłam wyjść do łazienki, bo od razu był płacz. I usłyszałam wtedy, wiecie, to był wtedy moment super niani i tych takich bardzo behawioralnych metod. I usłyszałam wtedy, że może warto go zostawić, żeby się wypłakał.
Widzę wasze miny, państwo, którzy nas słuchają, nie widzą tych min. No to oczywiście jest no niedobre i niewspierające, dlatego że opuszczenie...
Ja też usłyszałam, że przytulam dziecko, że niepotrzebnie je noszę, że jestem na każde zawołanie i co z niej wyrośnie, bo będzie manipulować.
Dlaczego ją tak rozpieszczasz?
No i oczywiście teraz jest inteligentnym, bystrym dzieckiem, które już w tej chwili to potrafi swoje tak zwane wymuszania stosować na rodzicach. Tylko teraz przyjdzie czas na wychowywanie, a wtedy to była potrzeba noworodka i niemowlaka. I nie zgadzam się z tym, że dziecko można zostawić do wypłakania albo nie reagować na jego płacz.
Albo tak samo nie zgadzam się z tym, że 6-miesięczne dziecko może na przykład wymuszać.
Dokładnie tak.
No tak, bo ono rozwojowo po prostu jeszcze nie jest w stanie tego robić, a ta potrzeba bliskości i odpowiadania na potrzeby dziecka przez rodzica po prostu jest z takiej perspektywy ewolucyjnej, bo ono po prostu jest na tyle zależne, że ono potrzebuje bliskości. Bliskość równa się przeżycie. W związku z tym, no ja oczywiście do dzisiaj sobie trochę wyrzucam, ale właśnie przed chwilą powiedziałam, że nie należy sobie wyrzucać, więc spróbowałam raz na chwilę, stwierdziłam, że nie działa, więc porzuciłam pomysł porzucania własnego dziecka do wypłakania się. Więc myślę sobie, że żeby nie dostarczać dzieciom, już teraz wiemy też tak w takim kontekście badawczym, naukowym, wiemy, że to nie są dobre metody, ale właśnie, co jeszcze, może z waszego doświadczenia, byłoby takie, z takiego doświadczenia prywatnego ze swoimi dziećmi, co możemy jeszcze podpowiedzieć mamom, rodzicom w kontekście takich właśnie rzeczy, które kiedyś mówiło się, dobrych rad, coś, co niekoniecznie teraz już wiemy, że jest pomocne czy dobre.
Myślę, że najtrudniej mają te mamy, które nie mają wsparcia partnera czy męża, bo jednak wsparcie psychologiczne, nawet niekoniecznie od specjalisty, jest bardzo ważne, żeby właśnie móc skorzystać spokojnie z toalety chociażby.
Wsparcie kogoś bliskiego po prostu.
Tak, to nawet nie musi być mąż czy partner, ale może mama, może babcia, może jakaś ciocia. Myślę, że nie powinniśmy się bać prosić o tą pomoc kogokolwiek. Na pewno przejście przez szereg specjalistów naprawdę robi ogromną robotę w naszym spokoju wewnętrznym, takie wprowadzenie sobie takiego systemowego własnego działania w przypadku obsługi naszego dziecka, no i ta intuicja, myślę, że najważniejsza. Musimy po prostu czasami odpuścić, nawet jak jest bardzo źle, zastanowić się, co temu dziecku może być, że ono faktycznie tak płacze. Mieliśmy właśnie przedwczoraj dziecko takie u nas w fundacji i przecudowna, zdrowa dziewczynka, fizjoterapeutycznie wszystko idealnie, ale wychodzą jej ząbki. Jest po prostu taki dramat, jeszcze nie widziałam tak cierpiącego dziecka z powodu zębów. No ale trzeba działać, trzeba dać, nie wiem, środki przeciwbólowe w takich przypadkach już skrajnych, gryzaki, wszystko, no Tam było z tego powodu bardzo, bardzo potrzebujące dziecko i bardzo wymagające przez to.
Myślę sobie, że to jest dobra puenta tego naszego spotkania, ponieważ tak jak mówisz, warto w tych pierwszych krokach, bo to nie są tylko pierwsze kroki dziecka, ale myślę, że bardziej nawet pierwsze kroki rodziców i opiekunów, żeby pamiętać, że nie musimy być idealni, że możemy czegoś nie wiedzieć, że warto sięgać po pomoc bliskich, ale też specjalistów.
Też nie krytykujmy innych rodziców, bo sami nie lubimy być krytykowani. Każdy rodzic wychowuje swoje dziecko według swojego uznania i myślę, że nie warto komentować zachowań innych rodziców. Jak coś nam się nie podoba, to po prostu to może nas nie dotyczyć i bądźmy dla siebie tolerancyjni.
I troskliwi.
Dokładnie.
Dziękuję Wam bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Moimi rozmówczyniami były dzisiaj Justyna Gajęcka, prezeska Fundacji Dzieciaki i Zwierzaki oraz Dagmara Smektała-Smakulska, lekarz pediatra, z którymi rozmawiałam o wielkopolskim informatorze dla rodziców małych dzieci pod tytułem Pierwsze Kroki. Informator ten można bezpłatnie pobrać ze strony internetowej rops.poznan.pl. Pierwsze kroki zostały przygotowane również z myślą o osobach ze specjalnymi potrzebami. Ja nazywam się Anna Giżycka i serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.